Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ree lan, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Path of Exile. Muszę wam powiedzieć, dzisiaj będzie troszkę nietypowo, ponieważ dokładnie wczoraj, albo dzisiaj w nocy, nie jestem pewien, mm, wszedł patch. I to nie byle jaki patch, bo patch numer jedenaście, w sensie, sorry, zero kropka jedenaście, który naprawdę trochę namieszał. No jak bardzo to zobaczycie, postanowiłem właśnie nagrać taki odcinek poświęcony właśnie tym zmianom. No więc może zacznijmy. Na początku, co my tu mamy? No więc na początku... A! Full Passive Skill Reset. No polski tłumacząc, no dali nam możliwość cofnięcia wszystkich naszych umiejętności pasywnych, no dzięki czemu możemy sobie jeszcze raz spokojnie, powolutku wszystko porozmieszczać. Generalnie dlaczego nam to dali? Dlaczego nam dopuścili taką możliwość? No bo tak jak wiadomo, no żadnego dnia dziecka nie było, coś tam. Znaczy może był, okej. Był, ale załóżmy, że to nie jest powód. Tak, zgadza się, to oczywiście nie jest powód. Powodem jest to, że dość sporo namieszali tutaj w tym całym drzewku. I tutaj na przykład przykład. Pozmieniali różne rzeczy, na przykład bodajże życie. No proszę, tutaj zmniejszyli z ośmiu procent na sześć procent. W tym wypadku. Tutaj nam, nie, to nam nie zmniejszyli akurat. No ale tutaj też trochę pozmniejszali. No tak czytałem, że właśnie upierdzielili trochę. Co tu dużo gadać, no upierdzielili trochę z tych pasywów do życia i z pasywów do Energy Shield. Ale dlaczego to powiem później. Na razie zajmijmy się tymi tutaj, tą możliwością cofnięcia umiejętności. Teraz tak, słuchajcie, doczytałem się e, doczytałem się tego, że możecie to zrobić tylko jeden raz. I to nie byle jaki raz, bo jeden konkretny raz, ponieważ rozmieszczenie jakiegokolwiek pasywu yy, równa się po prostu rezygnacją z tej możliwości. Tak naprawdę uważajcie, jeżeli nie chcecie drzewka zmieniać, to ok, ale jeżeli chcecie, to zróbcie to od razu. Nic nie kombinujcie. Klikamy, tutaj widać Reset All Passives. No i jak widać, again, no ostrzegają nas, że drugi raz nie będzie to możliwe. Ech, dlaczego to zrobiłem? Ja oczywiście na tej postaci nie potrzebuję takiego resetu, ale pokażę wam, no pokazałem wam, jak to się robi i wspomnę jeszcze o jednej ważnej rzeczy przy okazji.
Tutaj cofnęliśmy sobie właśnie pasywy i tu widzimy co? Na czerwono, pamiętajcie, podstawowa zasada, informacje na czerwono, nie bagatelizujcie ich. One są naprawdę istotne. W tym wypadku konkretnym, no, pokazuje nam, że nie jesteśmy w stanie nosić danego uzbrojenia, ponieważ nie mamy kilku statystyk. No jak widać, zacząłem uzupełniać sobie Dexterity. No tutaj pójdziemy sobie oczywiście do naszego Strength. Dlaczego to wspomniałem wcześniej. I tą sprawą właśnie w ten sposób załatwimy sobie to Strange. Czy dobrze czytam? Strange. Dziwne słowo. Bardzo gryzie się z polskim. Z polskim można powiedzieć sposobem mówienia. Z polską dykcją, szczególnie z moją, która jest beznadziejna. Dobra, do rzeczy. czternaście punktów nam zostało. A, teraz jakbyśmy tu poszli. Tutaj widzę, że niewiele pozmieniali. O, wow, wow, tu zmieniali. Tu dali trochę buffa i to dość mocnego. Mogliśmy od razu w ten sposób iść. Mm. To może być, poczekajcie, ile to nas będzie kosztować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć punktów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów stracimy i zyskamy tak naprawdę. Tu musimy iść tu, no to stracimy dwa punkty. To możemy to zrobić. Spójrzcie, pójdę sobie w ten sposób. No tu widzimy, zbuffowali trochę damage jednoręczny. Że jednoręczny, no chyba tak. I tu widzimy... E, widzimy, że z ośmiu procent na dwanaście bodajże. To jest dość spory buff. Dlatego spróbujmy sobie w ten sposób pójść. I tu w ogóle wow, tu dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery z osiemnastu zrobili. No to to jest magia. Magia w biały dzień. Cast speed, to jest dexterity to nie. Tu musimy iść zdecydowanie w tą stronę. O, tu nie, tu nie, tu nie jest mi po drodze absolutnie. Tutaj oczywiście. Intelligence też potrzebujemy trochę. Nie możemy być idiotami oczywiście. I chyba w ten sposób było. O, jeszcze jeden punkt. Potrzebujemy coś? Nie potrzebujemy. No to nie jest dobry pasyw. Znaczy, przynajmniej nie dla mnie, bo ja nie, nie używam tych zaklęć tak często. Przy ten trzy procent, no co to jest trzy procent? Musiał mieć dziesięć co najmniej, żebym się w ogóle zastanawiał. Tu mamy Dexterity, tylko gdzie my chcemy iść? No załóżmy, że idziemy tu. Czyli generalnie bez większych zmian. Tu sobie trochę skróciłem, można powiedzieć. Kosztem, nie pamiętam dokładnie w jaki sposób. No ale w tym wypadku to jest dobry pomysł. Wiecie co, to mi się nawet wydaje, że oni dokonali takich zmian właśnie po to, żeby ludzie wybierali te ścieżki wewnętrzne, że tak powiem, a nie zewnętrzne.
No to też się może opłaca. Załóżmy, że się opłaca. sto dziewięćdziesiąt siedem D P S, fajnie.
What troubles you bring?
No to tak pokrótce omówiłem te pasywy, lecimy sobie od razu dalej. To jest nam szósta minuta mija, a ja nic nie zrobiłem praktycznie. Tylko jeden punkt omówię. No więc co mamy następnie? W patch notesach sobie spisałem ładnie najważniejsze rzeczy. I następną rzeczą są zmiany w ligach. Jeżeli się nie interesowaliście ligami, to wkrótce wyjaśniam, że są to mm, okresowe, okresowe, że tak powiem, serwery. Więc jak można powiedzieć, Boże, zapomniałem, jak w tą grę się gra. Są okresowe serwery, na których możemy konkurować z innymi graczami. No i po prostu się ścigać, kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy zdobędzie wyższy poziom i tak dalej, kto pierwszy zabije jakąś loka-, lokację. O, wow, wow, wow. Kto pierwszy wyczyści oczywiście jakąś lokację, kto pierwszy zabije bossa, no i tak dalej. No i się ścigamy, zdobywamy ligowe punkty, które możemy sobie uzbierać i otrzymać nagrodę. Nagrody to są bodajże unikalne przedmioty z, mm, z, ze zmienionymi artami, czyli ikonkami, czy nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Załóżmy, że zamiast w plecaczku, chwila, załatwię te, żeby nie było niebezpiecznie, zamiast w plecaczku taki hełmik, to on na przykład by był, no nie wiem, różowy, różowy z, pon-, z pomponikiem, no tak to mniej więcej działa. Tu wiecie co muszę wam powiedzieć, że nie wiem czy to widać na filmie, ale jeśli chodzi o silnik, silnik graficzny i w ogóle, yy, nie wiem czy renderowanie, czy co to pozmieniali, ale dużo płynniej to chodzi. Nie ma już takich... Muszę wam powiedzieć, że nie wiem dokładnie co to jest, nie wiem dokładnie o co chodzi, ale ulepszyli grafikę i też tak powiedzieli, że ulepszają grafikę, więc to jak najbardziej na plus. Okej, zatem następną zmianą jest dodanie... Znaczy nie dokończyłem o tych ligach, ale to szybko dopowiem po prostu, że nie czytałem. Nie czytałem tak dokładnie tego, bo to nie jest dla mnie absolutnie istotne. Się zająłem tymi sprawami, jeśli chodzi o gameplay. No tam pozmieniali, pododawali jakieś nowe ligi i tak dalej. Tak jak się tym interesujecie, to sobie z pewnością doczytacie. Ja lecę dalej. Nowy przedmiot, słuchajcie. Eternal, tak, Eternal Orb się nazywa. I co on robi? Co on w ogóle będzie robił? Bo ja osobiście takowego nie posiadam i raczej nie będę posiadał, bo brzmi drogo i mnie na niego nie stać. O, to sobie weźmy od razu, to się przyda później, do dalszego omawiania. O, to się przyda do dalszej walki.
No i ten orb tworzy nam bodajże, nie wiem jak to nazwać, footprint. To będzie jakiś odcisk, można tak powiedzieć. Tworzy odcisk po prostu przedmiotu, który możemy później po kraftowaniu dalszym, jeżeli nam się, jeżeli nam się nie potoczy tak, jakbyśmy chcieli kraftowanie, to możemy powrócić do dawnego stanu danego przedmiotu. Rzecz moim zdaniem osobistym. Trudno tutaj oceniać, no. Nie jestem aż tak dobrym, zaawansowanym, można powiedzieć, graczem, żeby to tak oceniać dokładnie. Ale muszę wam powiedzieć, że może się przydać. Mi raczej nie, ale dla niektórych, którzy dokonują już naprawdę zaawansowanych, powiedzmy, serii kraftowania, czyli tam mają na przykład po sto pięćdziesiąt orbów i jadą, jadą dwie godziny, klikają lewy, prawy, lewy, prawy, no i próbują zmienić, próbują wykraftować sobie tak naprawdę upgrade. No w ich przypadku to jest jedyna możliwość tak naprawdę. Mówię tutaj oczywiście o tych najlepszych graczach, którzy są na przykład w top dziesięć. Prawda, to oni muszą mieć najlepsze itemy, no bo nie przystoi im biegać w byle gównie. Albo chociaż na sprzedaż mogą, mogą się pokusić potem. Mm, więc taki Eternal Orb właśnie działa. Tak, oczywiście jak jakiś znajdę, to będzie fajnie, będę mógł, o, będę mógł wam od razu pokazać, jak to działa. Tu mi trochę nic nie przywraca. Spieprzy. No więc mam nadzieję, że wydropi prędzej czy później. Następna sprawa. Dodano także analogicznie pewnie z tym Eternal Orbem dodano receptury. Wow. Tutaj trochę będzie ciężko. O Boże, bardzo ciężko może być. Tutaj widzę, ulepszyli całkiem walkę z tymi pajacami blokującymi nam przejście. No nic, my sobie tu walczymy w tle i wróc-, wracam do tych receptur. Dodali parę receptur mm, craftingu. Znaczy wiecie, dajemy kupcowi dane przedmioty i następnie i następnie możemy właśnie zamienić te przedmioty na dany orb. Rzecz przydatna, mniej lub bardziej. Ciekawe tylko, jakie receptury dodali, no ale to się, mam nadzieję, okaże w praniu, że tak powiem. Gracze muszą to oczywiście standardowo odkryć. No ja na razie nie będę tego odkrywał, bo to za dużo czasu zajmuje. No, jedna osoba nie jest naprawdę w stanie tego wszystkiego odkryć. No mam nadzieję, że dodali chociaż trochę. Jak dodali jedną czy dwie, Tylko osobiście powiem, że przeczuwam po prostu, że dodali jakieś receptury do tego Eternal Orb. To na pewno. O, tutaj coś nam wypadło złotego. Receptury do Eternal Orb. No następnie... Znaczy, a następnie, kurczę, zajebałem się trochę. No i właśnie oczekują, że gracze wkrótce je odkryją. Mam nadzieję, że nie są zbyt zaawansowane te receptury. Uff, mam nadzieję. No dobra. Następny tutaj patch notes lecimy, to mamy... Aha, tutaj trochę mniej ważne. Będę się skupiał na tych rzeczach kluczowych, że tak powiem, bo tutaj ulepszyli jakiegoś bossa na unikalnej, unikalnej, Boże, na endgame'owej mapie. Właściwie co ja robię, ludzie? Ludzie, weźcie mnie, kopnijcie w twarz, bo naprawdę odwalam straszną głupotę. Skupiłem się na tym omawianiu tych wszystkich zmian, że zapomniałem, gdzie ja mam iść właściwie. Przecież mamy otruć drzewo. To idziemy otruć drzewo. Dobra, więc tego bossa sobie ulepszyli. Jakiś tam bossa na mapie. Na tym się na razie nie zajmujemy. Nie rozkminiamy, żeby za dużo czasu nie zeszło. Coś ważniejszego, co tu mamy. O, to jest dość istotna sprawa, ponieważ onyksowy amulet, czyli amulet, jeśli nie wiecie, dodający do wszystkich statystyk maksymalnie bodajże dwadzieścia. To jest chyba najlepszy amulet na dzień dzisiejszy, z tego co widziałem, bo statystyk tak naprawdę każdy potrzebuje, a to co oferują inne amulety, to jest po prostu niewarte. No i co? Z... Zmienili trochę występowanie tego amuletu na płaszczyźnie właśnie, na płaszczyźnie całej gry tak naprawdę, że tak powiem, bo pousuwali, pousuwali go jako nagrodę z, za te standardowe questy. I to w sumie, wiecie co wam powiem, no to jest plus, bo ten, słuchajcie, no to jest amulet tak naprawdę najlepszy na dzień dzisiejszy. Tak naprawdę każdy miał go pod dostatkiem z dropu i tak dalej. No i każdy jakiś tam żółty z misji mógł sobie trzymać. I to jest właśnie, można powiedzieć, inflacja tych amuletów. No one powinny być tak naprawdę całkiem drogie, no co się stało. No niektóre są, niektóre, no te beznadziejne są jedynie warte wyrzucenia na ziemię. No tak nie powinno być. Powinny być właśnie takie itemy, które nawet białe mają jakąkolwiek wartość. To nie mówię o tych przedmiotach z, z sześcioma na przykład kieszeniami. Nie, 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 nie o to mi chodzi. No dobra. Tutaj widzę, że piszą, ulepszyli także trzy D art dla paru itemów.
No to nas niezbyt interesuje, bo tych itemów chyba nie posiadam. No po prostu wydaje mi się, że w rączce jak będziemy trzymać, to będzie jakaś zmiana widoczna. No a tak generalnie to co mnie to obchodzi, że tam jakieś itemy ulepszyli, no to jest tylko... Nie wierzę im na słowo, bo gdyby mi dali te itemy, to oczywiście mógłbym to sprawdzić, no a tak to nie mam możliwości. Mam nadzieję, że ładnie wyglądają. Teraz sprawa ciekawa. Następna rzecz. Otóż znaleźliśmy drzewko, które musimy zatruć. No sorry bro, musimy cię niestety trucizną zakwasić. Aż się poskręcał z bólu. Dobra, ja się napiję. Chwileczkę. Ok, więc lecimy dalej. I teraz mamy co? Aha, przydzielenie itemów w party. Ciekawa sprawa. Z tego co tu rozumiem, to itemy przydzielane będą... Znaczy, lider party będzie miał możliwość wybrania tak, tak, tak naprawdę sposobu przydzielania przedmiotów. No i co o tym sądzę? No to na pewno brakowało tego. Wiecie co, jeżeli byliście kiedyś w party, mam nadzieję, że byliście, bo ja byłem. No niestety można powiedzieć, że byłem. To zauważycie graczy, którzy wchodzą i tak naprawdę nic nie robią, mają zdecydowanie niższy level, biegają tam sobie, biegają, no i latają za żółtymi przedmiotami, stają na nich, czekają tak naprawdę, aż zniknie ten timer pozwalający danemu graczowi podnieść jego tam należność. No jak zniknie ten timer, to co tu dużo gadać, no. Cyganią, no podpierdalają. To jest nieprzyjemne. Taki gracz bodajże się ninja nazywa. Jakiś śmieć. Tylko chodzi, kampi na przedmioty i nic nie wnosi do drużyny. Rozumiecie? No i właśnie myślę, że to jest głównym powodem, dla którego tą zmianę wprowadzili. Teraz lider, jeśli chodzi o oczywiście party publiczne, bo załóżmy, bo zakładamy, że mając tam jakiś, jakieś party złożone z kumpli, no nie zdarzy się takie coś. No ale w publicznym party jak najbardziej możemy sobie teraz ustawić to właśnie przydzielanie na przykład, yy, znaczy może wolne dla wszystkich, nie. Co tam było? Tak, permanentne przydzielanie danemu graczowi. Takie coś bodajże jest, taka opcja.
Low on mana.
Uuu, fajne echo. Ładnie. Nie wiem, czy słyszeliście.
No, permanentne przydzielanie danemu graczowi. No i wtedy żaden inny gracz nie może podnieść takiego przedmiotu. Ma to, ma to oczywiście plusy w party publicznym, bo mogą sobie wszyscy spokojnie dokończyć pokój i potem dopiero zająć się zbieraniem. No ale jest też poważny minus. No załóżmy, że ktoś mm, na przykład, no nie wiem, poszedł, poszedł sobie w kimono albo coś, stoi tam obok nas, my napierdzielamy, on stoi, no i te jego przedmioty tam leżą. Po krótkim czasie na przykład się wyloguje, bo mu mama prąd wyłączy albo coś i tak to jest niestety, że mogę, może przedmiot przepaść. Znaczy, mam nadzieję, że to przemyśleli, bo jeżeli nie, no to głupio by było trochę widzieć Exalted Orb, czyli ten nasz najlepszy, odpływający gdzieś tam w niepamięć, wołający do nas: zbierz mnie, proszę, nie rób mi tego, ja chcę być, chcę być, chcę być uwielbiany i kochany, przekazywany z rąk do rąk. No wiecie, o co mi chodzi. Miejmy nadzieję, że to przemyśleli, bo byłoby naprawdę niefajnie. My zatem wchodzimy sobie na level drugi. No ja tu sprawdzę tą moją listę magiczną. Wow. Co tu dalej mamy? Aha. Odnośnie party, jeżeli jesteśmy na unikalnych mapach i wydropią nam jakieś mapy białe bodajże tylko, to nie możemy ich zebrać. One należą opcjonalnie, znaczy opcjonalnie, one należą standardowo do lidera party. I muszę wam powiedzieć, że to jest mądry, mądry ruch. Nie zależy to bowiem od ustawienia właśnie przydzielania przedmiotów. Mądry ruch, no ponieważ to jest logiczne, no jeżeli ktoś tworzy party, to prawda, chciałby mieć coś z tego, że parę tam osób mu łazi i zgarnia drop, który teoretycznie mógłby być jego. No więc zatem musi się zadowolić po prostu tym, że nie będzie stratny, jeśli chodzi o mapki. Chodź. To się niebezpiecznie robi, muszę wam powiedzieć. Goście są bardzo groźni, jeżeli nie mamy resów, ponieważ mogą nam mocno walnąć z jakiegoś żywiołu i nas na przykład zamrozić na dziesięć sekund. Zdarzało mi się to. Niebezpieczna sprawa, muszę wam powiedzieć. Niebezpieczna, ale powracamy do tej naszej listy. No więc mapy białe dla liderów lecą.
Następna zmiana. Tutaj dość radykalna. Dość radykalna, ponieważ Orb of Fusing i Jewelry Orb, Jewelry Orb, nie wiem, czy to dobrze wymawiam. No wiecie, te dodające kieszenie i zmieniające liczby, nie, nie, Boże, zmieniające liczbę kieszeni i zmieniające te połączenia kieszeni. Te dwa przedmioty zostały kompletnie pozmieniane.
This shadow is starting to feel a little inadequate.
Słuchajcie, jeżeli mamy przedmiot, mm, załóżmy jakości dwadzieścia procent, to używając właśnie Fusing Orb, na przykład mamy, masz sześć kieszeni, prawda? No, z-, zakładamy oczywiście, że jeden Fusing Orb nie załatwi nam sprawy. Natomiast mając dwadzieścia procent jakości danego przedmiotu, mamy zdecydowanie większą szansę na otrzymanie większej liczby kieszeni. No i teraz jak to działa? E, całe quality przedmiotu jest tak naprawdę konsumowane. Jest zjadane, powiedzmy, przez ten Fusing Orb. No i co z tego mamy? Po prostu mamy większe szanse. Co o tym myślę? Nie wiem, jak wielkie szanse to są. I moim zdaniem nie powinno być to oznajmione, ponieważ to powinna być taka tajemnica służbowa, powiedzmy. Jeżeli to są dość spore szanse, to jest to gra warta świeczki. Nawet na tych przedmiotach, powiedzmy, złotych możemy takie czynności robić sobie. No ale jeżeli to jest mały procent, to nie widzę potrzeby. No po prostu zaufajmy naszemu szczęściu i nie ma sensu naprawdę wydawać dodatkowej kasy na, e, na te wszystkie orby zwiększające nam jakość, które osobiście twierdzę, że ich ceny pójdą radykalnie w górę. Ale to jest taka tylko czarna prognoza, bo jak wiadomo, może ludzie po prostu się z nimi zainteresują i zaczną je kolekcjonować. To jest jedyny dla nich ratunek. No okej, widzę, że to już dość sporo czasu nam minęło, dlatego zapraszam do obejrzenia następnego odcinka, w którym oczywiście będziemy sobie kontynuować te zmiany, bo jest ich bardzo dużo. Dlatego do usłyszenia, na razie.